Raz, raz, cześć. Nazywam się Krzysiek. Aktualnie na stanowisku team leadera i technical leada. Dzisiaj powiem Wam o projekcie Loom, czyli obietnicy współbieżnych aplikacji, które są w stanie wytrzymać dużą ilość danych. Obietnica ta została złożona gdzieś koło Java dziewięć, a została dostarczona gdzieś, znaczy nie gdzieś, tylko dokładnie z Javą dziewiętnastką. Jeszcze nie w wersji finalnej, ale wciąż jako preview, ale już możemy z tego korzystać i zobaczyć, jak to działa. Jeśli mówimy o aplikacjach współbieżnych, to warto powiedzieć, czym właściwie jest wątek. Zacząć od tego, czym jest wątek. Więc jedna z wątki służą nam do straszenia ludzi na rozmowach rekrutacyjnych, a poza tym w takim bezpośrednim programowaniu raczej rzadko korzystamy bezpośrednio z wątków. Zazwyczaj jest to w coś opakowane. I taki typowy przykład w Javie to jest aplikacja klient-serwer, gdzie mamy jakiegoś klienta, komórkę lub przeglądarkę i ta komórka lub przeglądarka wysyła nam żądanie do serwera. No i ten serwer musi nam te żądanie przetworzyć. Zazwyczaj jest to jakiś odczyt z bazy albo odczyt jakiegoś pliku. <clears throat> No i teraz, czy z tym jest jakiś problem? Do tej pory wszystko to opierało się na wątkach systemowych, ponieważ każde żądanie wysłane do naszego serwera to jest, jest procesowane w nowym wątku. Więc tworzymy do każdego żądania nowy wątek, a te nowy wątek i jest to wątek systemowy. Wcześniej przed Javą dziewiętnastką nie było innej e, możliwości. To jest typowy model klient-serwer. Natomiast jaki jest problem z e, tymi wątkami systemowymi? One są e, blokujące. I co to dokładnie znaczy? Bo mamy długie wytłumaczenie, ale możemy przejść od razu do krótkiego wytłumaczenia. Bo wątki systemowe są podobne do tego, działają w podobny sposób, jak działa nasz umysł. Jeśli ktoś, robimy jakieś zadanie, ktoś nam przerwie, potem jest nam ciężko skupić się, wrócić do tego, co robiliśmy. I bardzo podobnie jest z wątkiem systemowym. Jeśli on może zostać przerwany, natomiast powrót dla, do tego wątku, wznowienie go jest drogie. Tak, kosztuje nas cykle procesora, kosztuje nas e, pamięć, też stworzenie wątku jest drogie, e, więc zazwyczaj <clears throat> chcemy mieć minimalną ilość tych wątków systemowych, żeby nie tworzyć e, dużo drogich wątków. No i tutaj wkracza projekt Loom, który ma nam pomóc uporać się z tym problemem.
Więc jedną z rzeczy, którą oferuje projekt Loom, są wątki wirtualne. Coś, co możecie na przykład zna, znać z Go. Tak programiści Go lubią się chwalić tym, że o, my możemy sobie odpalić miliony wątków, a wy w Javie, w Javie nie możecie. Więc teraz już w Javie wy też możecie sobie odpalić milion wątków. Ale zanim przejdziemy do wątków wirtualnych, zobaczmy, jak odpalić zwykły wątek. To jest najprostsza implementacja, gdzie tworzymy nowy obiekt klasy thread, no i implementujemy metodę run. Tutaj ona tworzy po prostu nowy obiekt i startujemy wątek. Natomiast jak to wygląda w przypadku wątków wirtualnych? Bardzo podobnie, też po prostu implementujemy sobie metodę. Natomiast bezpośrednie korzystanie z wątków nie jest rozważane jako, dobrą jako dobra praktyka. Zazwyczaj chcemy skorzystać z jakiegoś egzekutora, który będzie nam te zadania wykonywał. Do tego egzekutora wysyłamy zadania i on nam te zadania wykonuje. Tutaj mamy przykład egzekutora, który opiera się na thread poolu, czyli mamy ograniczoną ilość wątków, tutaj do dwustu, czyli wątek wykonuje zadanie, jak kończy wykonywać zadanie, jest wolny, może zająć się kolejnym zadaniem i mamy thread pool, ponieważ nie chcemy tworzyć nowych wątków, chcemy reużywać te wątki, które już mamy, dlatego mamy, używamy thread poola, żeby ich nie tworzyć, tylko reużywać. No, <clears throat> I tutaj mamy przykład streama, gdzie tworzymy w ilość obiektów w streamie zadaną od zera do tego numeru taska, czy tworzymy jakąś tworzymy określoną liczbę obiektów i dla każdego obiektu wysyłamy nowe zadanie do naszego egzekutora. Jak to wygląda w przypadku wątków wirtualnych? Dosyć podobnie. Po prostu używamy innego egzekutora. W Javie lubimy bardzo długie nazwy, ale jak widzicie, nazwa nam mówi, jak ten egzekutor działa. Dla każdego nowego taska tworzy nowy wirtualny wątek. No i teraz porównajmy sobie wyniki. No widzimy, że dla naszego Fixed Thread Poola, który ma tylko dwieście wątków systemowych, mamy pięćdziesiąt sekund, natomiast na wątkach wirtualnych mamy około dwóch sekund. Wielki sukces. Większość postów na ten temat, większość filmów, które znajdziecie tutaj, się kończą. Ogłaszamy sukces. Wątki wirtualne są dużo szybsze. Natomiast co się stanie, jeśli nie narzucimy sobie tego górnego limitu wątków systemowych, które możemy stworzyć?
Jak pogrzebiecie w necie, próbujecie znaleźć informację, ile tak właściwie powinienem stworzyć wątków systemowych, jaki jest limit. No i dostaniecie jakieś tam wzory w zależności od e, tego, ile macie korów w laptopie, ile macie mocy i tak dalej. Natomiast możemy zaszaleć i powiedzieć, dobra, nie ma żadnego limitu, stwórz tyle, ile chcesz. <clears throat> No, ale to... Tak. Ale tutaj w ten akurat egzekutor działa w ten sposób, że będzie tworzył nowe wątki, jeśli są zasoby. Natomiast jeśli poprzednie wątki skończyły swoją pracę, to one wracają do puli i obsługują te taski, które nam się tu pojawiają. I mamy też symulację zatrzymania wątku, który tam powiedzmy czyta z bazy albo czyta z pliku. No i tutaj na tym laptopie udało mi się stworzyć pięćdziesiąt cztery tysiące takich wątków systemowych. No i te czasy już nie są aż tak różne. Widzimy, że dla tej implementacji bez tej górnego limitu no mamy około dwa razy dłużej, ale nie jest to jakoś specjalnie szokujące. Tak jak sobie porównamy pięćdziesiąt sekund do dwóch, no to wow, super, ale natomiast cztery sekundy do dwóch, no to już nie robi takiej e, różnicy. I to jest dla dziesięciu tysięcy e, zadań. Natomiast jak już wejdziemy na wyższe liczby typu pół miliona i milion, no to zaczyna się robić e, ciekawiej, bo widać, że ten przyrost na wirtualnych wątkach nie jest specjalnie większy, natomiast e, ta implementacja kiedyś się łamie. Już nie chciało mi się sprawdzać dokładnego limitu, e, kiedy te liczby z, zaczynają spadać, no ale przy milionie tutaj jest całkiem nieźle i można podejrzewać, że jeszcze ja to chyba odpalałem maksymalnie na trzech milionach i też te czasy specjalnie nie, nie urosły. Tylko testy były e, przeprowadzane za pomocą e, Java Micro Benchmark Harness, więc jeśli ktoś kiedyś te testy odpalał, to wiecie, że to trwa długo, więc już nie porównywałem tego powyżej trzech milionów, ale można się spodziewać, że te wirtualne taski no już w pewnym momencie pewnie też będzie gorzej, no ale milion zadań e, współbieżnie to jest całkiem niezły wynik. I teraz jak wytłumaczyć różnicę e, między tymi rezultatami? Co właściwie się stało? I żeby to wytłumaczyć, po, e, uży-, użyjemy prawa Lita, który mówi nam, że średni czas obsługi e, żądania jest proporcjonalny do ilości żądań, które możemy e, obsłużyć współbieżnie. I żeby sobie to przybliżyć po ludzku, e, posłużymy się kolejką w Starbucksie. Jeśli mamy jedenaście osób w kolejce, i średnio e, osoba w kolejce obsługiwana przez minutę i cały czas dochodzą nam oso- nowe osoby do kolejki, no to średni czas obsługi to jest jedenaście minut. No i teraz co możemy z tym zrobić? Możemy albo jakoś przycisnąć naszych e, pracowników, tak? Jesteśmy Muskiem, który przejmuje Starbucksa i teraz dociskamy i mówimy, macie pracować szybciej. Ewentualnie możemy zatrudnić więcej pracowników, którzy będą pracować w tym samym czasie, a będzie ich więcej i w taki sposób skrócimy, e, skrócimy czas obsługi. Natomiast to, co robią wirtualne wątki, one nie skracają czasu wykonania tego kodu, który e, mamy. To, na czym zyskujemy, to jest brak zmiany kontekstu w wątkach systemowych, czyli nie wygaszamy tego wątku, nie wznawiamy go i też nie tworzymy tych wątków systemowych, które są droższe w tworzeniu niż wątki wirtualne. I to jest to miejsce, gdzie my ten czas, czy tą moc procesora, bo przez czas, znaczy ostatecznie wychodzi szybciej, ale tak naprawdę oszczędzamy czas procesora. I to jest to miejsce, gdzie są te oszczędności. Natomiast mamy jakiś tam taki sztuczny przykład. Zazwyczaj nie siadacie do projektu i mówicie, o dzisiaj wywołam sobie milion tasków, albo nie macie jakichś takich dziwnych zadań. Czasem to się zdarza, ale zazwyczaj tego nie potrzebujemy, że nagle musimy wywołać milion tasków równolegle czy współbieżnie. Więc stwierdziłem, dobra, przetestuję to na jakimś takim żywym przykładzie. Spring, obsługa żądań H T T P. Więc zrobiłem prostą implementację za pomocą Jetty, gdzie Jetty pozwala nam zaimplementować swój, swoją obsługę wątków i zrobiłem to po prostu na wątkach wirtualnych. No i teraz mamy trzy endpointy. Jeden, który symuluje nam jakąś dłuższą pracę i dwa, które odpowiadają od razu. Greeting to jest prosta klasa, która potem jest zamieniana na JSONa, a tutaj mamy po prostu jakieś tam dodawanie dwóch randomowych liczb. I też napisałem test w Pythonie w Locuście, który będzie nam zwiększał ilość użytkowników i coraz więcej użytkowników będzie nam uderzać na tą naszą aplikację. Czyli doszedłem od zera użytkowników do ośmiu tysięcy użytkowników, którzy tam uderzają na te wszystkie trzy endpointy. No i teraz zobaczmy na ilość żądań, która została wysłana. Ta ilość żądań jest dość podobna w obu przypadkach, ale to, co nas bardziej interesuje, to czas odpowiedzi na te żądania.
No i czas odpowiedzi jest podobny. Nic specjalnego tutaj się nie stało. Tam jak popatrzymy dokładnie w liczby, to te wirtualne wątki radzą sobie trochę lepiej, ale to nie jest nic nadzwyczajnego. Nic, dlaczego teraz by było warto nagle przepisywać e, jakąś tam część e, projektu. I tutaj jest to miejsce, gdzie zacząłem się frustrować, robiąc prezentację, stwierdziłem, no dobra, były fajne wyniki, ale w realnym przypadku jest trochę słabo, więc wymyśliłem inny przypadek testowy. Stwierdziłem, że ograniczę zasoby naszej aplikacji, czy mojej aplikacji. Windows ma taką fajną funkcję, że możecie przypisać danej aplikacji tylko jeden core. Zamiast wykorzystać cały procesor, możecie przypisać jeden core, więc jak ja tu mam dwanaście core'ów, to jeden core to jest około osiem procent mocy procesora. No i tutaj zaczęło się robić ciekawie, bo w momencie, kiedy zacząłem dochodzić do pełnej, jakby pełnej utylizacji tych zasobów, które mamy, wirtualne wątki okazały się trochę lepsze. I te trochę to jest około dziesięć procent w różnych, w różnych testach. Więc jakie są wnioski z tego, z tych wszystkich eksperymentów? Wirtualne wątki na pewno są dużo lepsze, jeśli chodzi o jakieś małe zadania. Więc jeśli mamy, gdzieś nam się trafia w projekcie coś, co musimy zrównoleglić, to nasza, jeśli już korzystamy z Java dziewiętnaście, do czego zachęcam, to nasza pierwsza myśl powinna iść właśnie w stronę wątków wirtualnych. Natomiast te nasze tanie wątki mogą robić drogie rzeczy. Czyli tak jak widzieliśmy wcześniej, tam stworzenie obiektu jest stosunkowo tanią rzeczą do wykonania w Javie, natomiast obsługa żądania H T T P już jest bardziej skomplikowana, szczególnie jeśli na to nałożymy framework, jakim jest Spring, który tam robi dużo automagii i on dużo rzeczy dodaje. Natomiast jeśli się zbliżamy do prawie pełnego wykorzystania naszej mocy, no to wątki wirtualne wciąż są około dziesięć procent lepsze, przynajmniej w tym wypadku. I kolejny, myślę, że dość ważny wniosek, że Java nawet bez jakichś specjalnych zmian jest w stanie wytrzymać dość duże obciążenie. Nie wiem, w jakim środowisku mieliście się okazję uczyć Java, jeśli korzystacie z Java, zakładam, że większość z Was tak, ale często się mówi, o, C plus plus szybszy, a to zrobisz szybciej w tym, a to zrobisz szybciej w tym. Pytanie, czy właściwie potrzebujemy tego, żeby to było szybciej w jakimś innym języku, bo Java jest naprawdę w stanie wytrzymać dość duże obciążenie, nawet ze standardowym podejściem. Natomiast może wytrzymać jeszcze większe obciążenie, jak zmienimy trochę nasze podejście, to już jest temat na inne prezentacje, ale nawet aplikacje na przykład do high frequency trading są pisane w Javie, co dla mnie było na pewnym etapie zdziwieniem, ale zmieniając trochę podejście, naprawdę możemy z tej Javy dużo wycisnąć. I co warto zapamiętać? Że te wątki wirtualne to nie jest żaden wrapper na wątki systemowe, to jest coś, co jest zarządzane w pełni przez wirtualną maszynę Javy. Tworzenie wirtualnych wątków jest tanie, więc możemy ich tworzyć miliony. Możemy być synchroniczni, ponieważ blokowanie wirtualnych wątków jest tanie, więc nie potrzebujemy takich technik jak programowanie, niektóre techniki z programowania asynchronicznego. I co ważne, nie potrzebujemy specjalnych zmian w języku. Wszystko zostało dostosowane do, do tego, jak Java działa, do tego, co już wiecie. Żeby korzystać z wirtualnych wątków, nie musicie teraz się uczyć Javy od nowa, wystarczy, że użyjecie innego egzekutora. No i niestety jeszcze wirtualne wątki sobie nie radzą ze wszystkim, na przykład nie, robią, nie lubią się z thread localami. Jeśli ktoś zagłębiał się w, z Was w, na przykład w Spring Security, no to wiecie, że tam wszystko siedzi na thread localu. No i to też jest jeden z powodów, dla których nie do końca to się jeszcze lubi ze e, Springiem. Więc czy e, Loom jest rozwiązaniem na wszystkie nasze problemy? No raczej nie, tak jak z każdą technologią ma swoje ograniczone zastosowania. E, I pytanie, czy reszta, gdybyście przeszli teraz na wątki wirtualne i chcieli obsługiwać nieskończenie duże obciążenie, czy na przykład wasza baza jest w stanie wytrzymać pięć tysięcy otwartych połączeń na sekundę. Więc zanim podejmiemy pewnie decyzję, musimy się zastanowić, czy reszta systemu jest w stanie to wytrzymać. No i taka wrzutka na koniec. Oprócz tego, że Project Loom oferuje nam wirtualne wątki, to też część tej starej Javy została przepisana na to, żeby była przyjazna wirtualnym wątkom, więc tylko zmieniając wersję Javy już zyskujemy na, tej, na tym, że pewne rzeczy zostały zmienione i możemy oczekiwać, że nasze programy będą działać lepiej. Dziękuję bardzo. Specjalne podziękowania dla Łukasza, który pomógł mi to testować. Czy są jakieś pytania?